Kolano, wiedziałam. Ty nie możesz nic. Skakać, oczywiście.
Jak tam Ewa kręcenie? Zdjęcia i ci idą?
Oj, brzydko wyszło.
Brzydko jeszcze mówisz? Nie umiesz robić zdjęć, mówisz?
Umiem.
Ej, zgłodniałam.
Trzymaj tak aparat ten.
Seba nagrywa, dobra. To ja skaczę, a ty leżysz, okej?
No. Filma robisz?
No.
No, żeby ci się nie wygiął kręgosłup.
O,
No i to rób coś, bo takie nudne zdjęcia wychodzą.
O! Seba, nie nagrywaj na razie.
Okej, nie nagrywam.
ona chce na mnie wskoczyć.
Ewa robi zdjęcia. Dawaj, przeskakuj przez niego. W tą i z powrotem. <laughs>
Nie da się!
No skacz!
Podskocz, ja ci zrobię w skoku.
O, takie w locie zrobić, no.
Ło,
Fajne zdjęcia
To
czekaj.
będą.
czekajcie, to ja może porobię. W locie.
Poczekaj. Jezu.
Niech se sama skoczy, puść mnie.
Już. Ja sama najlepiej!
Nogi wysoko podciągaj.
Znowu tak nie denerwowała. Zgniotłam go.
Dobrze, no to teraz tak. Ewelinka przekazuje aparat Maćkowi.
Nie,
I idzie do mnie.
podciągaj nogi wysoko.
Pokaż, jak pięknie się pomalowała.
Tak wysoko, wysoko.
Nie jest rozmazana.
Ja mam patrzę tu.
Zobacz, jak wyglądasz.
Czekaj. Oko. O, nic nie widzę.
Wyżej.
Dobra.
Też idę, czekajcie!
Bym kolanem w twarz się przywaliła.
Teraz jeszcze Ewelina dochodzi do Moniki.
Nie, mi nie róbcie, bo ja wychodzę jak jakaś nienormalna.
No zawsze taka jesteś.
Ej, ale to się straszne, ja się boję, nie?
Monika, zgadnij, co robimy się z ciebie.
Monika, gotowa jesteś?
Śmiejemy.
Skoczę na siebie.
Śmiejemy się z Moniki teraz.
O Jezu.
Kręgosłup skoczysz tak.
No przecież, a pamiętasz jakieś nad morzem? Tak o, skoczyłam na łóżko. To było tak o ten.
No.
O łóżko.
Chciała na mnie tak skoczyć.
To skakaj jajaj.
Czekaj, zdejmę to. Albo dobra.
Mamy pana fotografa.
Czekajcie. Monika, no skacz, robimy.
Ja nie mogę, bo ciebie wywala.
Jak będziemy tak. O, to tak podskoczymy, że tak nogi.
W górze obydwa.
3.
I o.
O, 7.
Ja nie umiem skakać.
To ja też chcę.
Ja nie umiem skakać.
Też chcesz co?
Takie zdjęcie, ja też będę chciał takie.
No rób! Ty jesteś fotograf! Co, ja jestem fotograf?
Nie, ja też nie jestem fotograf.
Jak to nie?
Nie.
Kto ma taki aparat? Ja czy ty?
Ty jesteś fotografem.
Ale nie jestem fotografem. Co mam napisane na legitymacji prasowej?
Ty jesteś
To.
Patrzcie, jaki ma duży zarost.
Redaktor.
redaktor naczelny.
Wąski zapuszczę i brudkę.
Ej, o Jezu, to wysoko skacze!
Ale ma brudne uszy.
No prawie się boję.
Czekaj, weź samemu już.
Weź moje ciuchy, Seba!
Rzucaj, czekaj jeszcze nie, tylko o dawaj i tak w locie rzuć.
Ale złapiesz?
No.
Okej.
Nie, bo ja wychodzę z
Dobra, robimy. Uuu! Ej, ale to wysoko można!
Nie widziałem tego, ale mam nagrane, więc jest spoko.
Boże święty, to jest straszne, nie? Ej, tu tak wysoko możesz podskoczyć, że szok.
Maciuś.
3.
Na zmianę, ty do góry, ja w dół.
Raz, dwa, 7.
O, 7. Jeszcze raz, bo to będzie jak najdalej skocz. 3.
Dać zabawkę dzieciom, nie?
Ej, to możesz schudnąć!
Dawajcie, kto wyżej skoczy teraz? Zawody.
O Jezu! Chodź razem za ręce. O, chodź. Proszę.
Musisz wstać, musisz tam. Daj ci tam. Nie, dawaj. No pomóż mi dwa. Mocno. O.
Dawaj za rękę, tak podskoczymy jak najwyżej.
Ale fajne zdjęcie zrobiłem.
Jak najwyżej się da.
Ja jestem zmęczona.
Chodź, jak najwyżej. To jest męczące.
No, raz.
Dawajcie, kto wyżej?
I...
O.
Jeszcze nie. 3.
Ale musicie na zmianę skakać za ręce.
Ja muszę. O.
O, nie!
Nie róbcie więcej zdjęć.
Jeśli państwo nie słyszeli,
Jezu, posikałam się!
zaraz zobaczymy, czy mocz wypływa.
O ja.
O Boże.
Ja już nie chcę na tej trampolinie.
Ej, ja się naprawdę posikałam, cześć.
Ja chcę. Mogę poskakać teraz?
To dla mnie nie nowość.
Co robisz?
Seba.
Jest mokro.
Ła, muszę zejść. Musisz mnie puścić, Maciek.
Ja się męczące, chodź. Teraz ja będę lepsza od niego.
O.
W skakaniu?
Nie fair. Przecież nie można po dwie osoby.
Co? Jak to nie?
To byłyście...
Nie.
Ile jest?
Tak sobie zrobili.
No i do jednej osoby tu piszę, na tym,
Jedna osoba.
Tak?
no. Tylko że wy z Moniką jesteście lekkie, to co innego, nie?
Person.
No,
Dobra, koniec tego filmowania. Nie będzie mi takich machlojek, mówię ja, prezes.
Widzę, co czytam.
no.
Pomóż. Ej, ale to nieźle, nie? Kto mi poda?